Witajcie moi kochani! Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia osiemnastej części listów od widzów. W tym odcinku mam dwa listy, które sobie przeczytamy, ale zanim to zrobimy, mam dla Was kilka informacji. Pierwsza z nich to konkurs trwa, możecie wysyłać do mnie pracę na ten tutaj gdzieś na ekranie adres e-mail. Czekam na Wasze prace, ma to być pet shop w scenerii wakacyjnej, także nic trudnego raczej. Macie czas do końca lipca, no ale czym prędzej, tym lepiej. A nagrody też fajne, między innymi ta super słodka chihuahua w pastelowych kolorach do wygrania. Myślę, że każdy by chciał taką chihuahukę, taką super. Informacja numer dwa. Już za niedługo będziemy przemalowywać sobie tego super ślicznego, szarego koliego. Kupiłam podróbkę, także w razie gdyby mi nie wyszło, to nic się nie stanie. I powiem Wam, że jestem naprawdę ciekawa, jak on wyjdzie. Mam już troszeczkę tak plan pomysłu, jak go przemaluję, ale Wy się to dowiecie już na dniach. Ale żeby tego nie przegapić, musicie mnie zasubskrybować i dać tam dzwoneczek na dole, wtedy YouTube Was powiadomi, że dodałam nowy film. A tymczasem daję Wam pięć sekund na danie łapki w górę. Teraz zjedziecie sobie tam na dół i klikniecie łapkę w górę. A więc start. Liczę do pięciu, a Wy dajecie tam łapki w górę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, a teraz my przechodzimy już do listów. Kochani, jak wspomniałam, mamy dwa listy do przeczytania. Teraz też patrzcie na adres, od razu sobie możecie spisać. Słodka Bella, skrytka pocztowa czterdzieści sześć czterdzieści trzy czterysta Cieszyn. Na ten adres możecie wysłać do mnie paczkę bądź list. Wszystkie oczywiście są na odcinkach, także polecam. Kochani, ten list napisany niebieskim markerem przyszedł do mnie szybciej, więc zaczniemy sobie od niego. Jak widzimy, list mamy z Bielska Białej, jest tu na stemplu. I teraz otwieramy. Zawartość wypłynęła, a my zaraz sprawdzimy, co się kryje w środku. Jak widzicie, list mamy piękny, kolorowy, razem z honoratą po boku. A dlaczego z honoratą, a nie ze mną? Przecież to ja jestem najlepszą postacią. Emil, nie wtykaj nos w nie swoje sprawy. To jest moja podobizna, nie twoja. Jestem lepsza po prostu. Hmm, jak tak uważasz, to trudno, Honorata. Ja jestem innego zdania. No ale cóż, kobieta ma zawsze rację. Ja, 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 ja. Bo to prawda, Emil. A więc przejdźmy do przeczytania listu. To ja się zmywam, nic tu po mnie, eluwa. Cześć, mam na imię Karolina O. Nie mogę powiedzieć całego nazwiska i miejscowości zamieszkania. Od bardzo dawna chciałam napisać do ciebie list, ale jakoś nie miałam odwagi. Cieszę się, Karolina, że jednak zdecydowałaś się do mnie napisać. Jest mi bardzo miło.
Dobrze, że się odważyłaś, ponieważ bycie odważnym jest fajne. I ja jestem mega odważny. Ostatnio na biwaku to ja stawiłem czoła niebezpieczeństwu. Miałem ze sobą swój super miecz, którym odganiałem nawet komary. Emil, wychodź z wizji i z kadru! No już, już, moja morska perło. Ja, ja, ja. Moim ulubionym L P S zakręconych jest Honorata, ale bardzo też lubię Krystal. A, bardzo mi miło! Też cię bardzo lubię, Karolina. Honorata, nie piszcz tak. Uszy pękają. To pisk radości, Emil. Więc stul dziób. Teraz mamy pytania. Pierwsze pytanie to, który L P S jest Twoim ulubionym z całej kolekcji? Aktualnie ta oto żółta kotka Jasmine. Bardzo ją ostatnio polubiłam i na razie ona. Pytanie drugie. Jak zaczynałaś tworzyć kanał? Ile subskrypcji było Twoim marzeniem? Wydaje mi się, że moim pierwszym takim progiem, osiągnięciem było mieć y, sto subskrypcji, ponieważ wydawało mi się, że sto osób to naprawdę mega dużo, które mogłyby mnie oglądać. Natomiast nawet bym nie przypuszczała, że będę kiedyś dobijać do stu tysięcy. To jest normalnie takie wow. Mam nadzieję, że wspólnie uda nam się osiągnąć ten próg stu tysięcy subskrypcji. Co nie ukrywam, bardzo na Was liczę oraz na Waszą pomoc, więc jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to zostaw tam na dole subskrypcję. Dobra, przejdźmy do trzeciego pytania. Aha, ale trzecie pytanie jest już do Honoraty, także zawołajmy tu ją. Honorata! Jestem! Emil na Boga, czy ty jesteś Honorata? Tak, to moje drugie imię. Emil, nie kłam! Twoje drugie imię to Ferdynand! Cicho, kobieto, nie mów tego na głos przy publice. To moje intymne sprawy. No cóż, takie życie. Za późno. A teraz, Ferdynand, wynoś się stąd. Ja jestem Emil, twój mąż, twój bohater, twój Emiluś Puś. Czyżbyś zapomniała o tym, moja morska perło? Nie zapomniałam, chciałam cię tylko lekko wkurzyć. Dobra, dobra, nie przeszkadzam już dalej w tych nagrywkach. Wynoszę się, pa! I tak tu pewnie jeszcze przyjdzie, ale kontynuujmy. Pierwsze pytanie, sushi czy lasagna? Fuj, od takich rzeczy bierze mnie obrzydzenie. <laughs> Przepraszam, to był tylko żart. Oczywiście, że wybieram lasagne. To jest włoskie żarcie, a ja uwielbiam włoską kuchnię. Nie lubię japońskiej kuchni, za to Emil ją uwielbia.
Przez to są często spory w kuchni. No i prawidłowo, Team Japonia. Ja, ja, ja. No, mówiłam, że tu jeszcze przyjdzie. Następne pytanie Honorata, Coca-Cola czy Pepsi? Och, odwieczny problem. Te napoje są strasznie podobne do siebie. No ale chyba Pepsi. A więc to by było na tyle do ciebie pytań, Honorata. Dzięki, zawsze do usług. Pozdrawiam cię, Karolina. I to już jest, kochani, koniec listu, ale tu mamy jeszcze rysunek Honoratki. Oraz mamy jeszcze prezencik dla Honoraty. Och, jak świetnie! A czemu nie dla mnie? Emil, wyjdź! Ech, no dobra, wychodzę po raz trzeci. Eluwa! Trzeci raz. W środku mamy śliczny fan art Honoratki wraz z serduszkiem po boku. Jesteś, Honoratka, bardzo podobna do tego rysunku. Oprawię go w grubą ramę i zawiśnie nad moim łóżkiem. Postanowione! Co, co, co? Nie ma mowy! Tam wisi moje kuzynostwo z Atlanty. Emil, żona chyba ważniejsza od jakichś kuzynów. Nie, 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 to jest kuzyn, któremu wszystko zawdzięczam. Kuzyn Fred przekazał mi wszystkie interesy i firmy. Dzięki niemu stoję na czele konsorcjum. I jego podobizna zostaje nad naszym łóżkiem. Czy tego chcesz, czy nie? Ech, no dobra. No to w takim razie powieszę go nad moją toaletką w sypialni. O, tam powinno też być w porządku miejsce, jeżeli Emil się nie zgodzi nad łóżkiem. No bo się nie zgodzę. Dobra, a więc przejdźmy do dalszej części listu. A, no i bardzo Ci ładnie wyszedł rysunek, Karolina. Dziękuję. Teraz mamy tutaj czapeczkę na short haira. Zaraz sobie otworzymy. Jasmine będzie naszą modelką, która zaprezentuje tą oto czapeczkę. Tu ma takie dziurki specjalne na uszy. Jest w kolorze różowym, takim ładnym, jasnym. Czapeczka jest bardzo miękka, idealna na zimę. Jasmine, wygodnie Ci w niej? Jasne, jest super. Jest taka mięciusia, zabieram ją na całą zimę. Dziękuję, Karolina, jest ekstra. No i w środku mieliśmy jeszcze wycięte takie serduszko od Karoliny. A więc to na tyle z pierwszego listu od Karoliny. Bardzo Ci dziękuję za Twój list oraz Cię serdecznie pozdrawiam, Karolina. Przejdźmy teraz do drugiego listu. Tutaj mamy ten drugi list, jest on z Gniezna. Otwieramy. Na samym początku mamy list, który zaraz przeczytamy. Hej Bella, nazywam się Marta, mam siedemnaście lat. Ja i moja kuzynka Jagoda uwielbiamy Cię oglądać. O, ja też mam siedemnaście lat i cieszę się, że ktoś w tym wieku jeszcze mnie ogląda. Wysyłam Ci dwa serduszka, czy mogłabyś napisać na nich swój autograf dla mnie i dla mojej kuzynki i odesłać mi je? Tak, odeślę Wam, dziewczyny. Uwielbiam Twoje filmy, zwłaszcza zakręconych, najbardziej lubię Emila i Lucka. O, o, to mowa o mnie, to mowa o mnie, o najdzielniejszym rycerzu Lucku. Ale chwila, gdzie jest Emil?
Przyjechałem, bo słyszałem, że o mnie mowa. Emil, na Boga, czy ty musisz jeździć na tym skuterze wodnym? Po lądzie? Ląd, nie ląd. Skuter to skuter, jeździ wszędzie. Co z tego, że iskry sypią się za moim skuterem? To chyba fajnie, że świeci. Tak, fajnie, fajnie, ale jak rozwalisz nasz skuter, to kupujesz nowego. Ja nie dam nawet pięć dolców na nowy skuter. Zapomnij! Spoko, koko, będziesz chciał jeździć na nowym, musisz się dołożyć. A! Ja, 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 ja. No, nie wiem jeszcze, nie wiem. Nie przekonałeś mnie, musisz się bardziej postarać. A właśnie, że tak. A właśnie, że nie. Właśnie, że tak, Lucjan. A właśnie, że nie, Emil. A właśnie, że tak. Nie. Tak, tak, tak. Nie, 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 nie. Cisza! Chciałabym przejść do kolejnej części listu. Możecie już stąd iść. No dobra, sorry szynszyla. Chodź, Lucek, wyjedziemy stąd jak prawdziwi rycerze. No dobra. Uff, nareszcie sobie poszli. Ja i moja kuzynka po Jagoda pozdrawiamy Cię i dziękujemy za autografy. Ja Was również serdecznie pozdrawiam i dziękuję za list. I teraz mamy cztery pytania. Pierwsze z nich to: zrobisz więcej zakręconych? Oczywiście, że tak, będzie dużo odcinków zakręconych, ponieważ ostatnio mam naprawdę dużo pomysłów na odcinki. Mogę Wam teraz zdradzić, że powrócą rodzice Logana, ale nic więcej Wam nie powiem. I będzie dużo, dużo innych przygód i nowych postaci. Także radzę bacznie obserwować mój kanał, a żeby na pewno Was nie ominął nowy odcinek, zostawcie tam subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Pytanie drugie. Pozdrowisz mnie i moją kuzynkę? Jasne, pozdrawiam Cię, Marta, oraz pozdrawiam Cię, Jagoda. Pozdrawiamy Martę i Jagodę! Pytanie trzecie. Czy masz rodzeństwo? To pytanie często zadawaliście mi pod filmami. Odpowiadałam na nie, ale teraz oficjalnie się dowiecie prawdy. A więc nie mam rodzeństwa, jestem jedynaczką. Sprawa wyjaśniona. I czwarte, ostatnie pytanie, czy będzie Lucek and Emil Show?
Co prawda dawno, dawno nie było Emil and Lucek Show i nie myślałam nad powrotem tej serii, ale jeżeli chcecie, chcielibyście powrotu, możecie dać znać mi w komentarzach, to mogę rozważyć tą propozycję i powrócić do tego show. Napiszcie, dzieciaki, w komentarzu, czy chcecie powrotu tej serii. Ja osobiście mogę do tego powrócić, no ale wy zadecydujcie. A więc to na tyle z listu od Marty i Jagody. W liście były jeszcze dołączone dwa serduszka na autografy, niebieskie i zielone. Kochani, to na tyle by było z listu. Dziękuję Marta oraz Jagoda za ten list i serdecznie Was pozdrawiam. Kochani, to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Pamiętajcie, że również Ty możesz wysłać mi paczkę. Tak, dokładnie Ty. Tutaj masz napisany adres, na niego możesz wysłać mi paczkę bądź list, który oczywiście będzie na filmiku. Obok niego jest też mój Insta- Instagram, na który serdecznie zapraszam. Jestem tam aktywna, także polecam. Zostawcie suba, lajka, no a w komentarzu możecie napisać, czy się Wam filmik podobał oraz czy chcecie powrót serii Lucek and Emil Show. A więc to na tyle, żegnam się teraz z Wami. Do zobaczenia, pozdrawiam Was, Słodka Bella.